Cześć kochani, to Agnieszka i Was zaskoczyłam, mam przynajmniej taką nadzieję. Słuchajcie, sprzątamy, ale nie sprzątamy dzisiaj ubrań, tylko do szewskiej pasji doprowadziły mnie moje buty. Chciałyście, żebym robiła porządki obuwnicze, ale y, jakoś nie byłam do tego przekonana, ciężko mi się zawsze do tego zebrać. Ale wiecie co, jak mi się zaczęło wysypywać z szafki w korytarzu, to stwierdziłam, że muszę <laughs> zrobić porządki. No i jak już je robię, to mogę je zrobić z Wami. I tak jak zawsze, wiecie o tym doskonale, jak coś mojego będzie szło out, to jak Wam się będzie podobało, możecie do mnie pisać, czy na Instagramie, czy w wiadomościach mailowych, jeżeli chciałybyście coś ode mnie odkupić. A ja mam tutaj gigantyczną furę butów z korytarza, e, tak, i nawet szczerze mówiąc, jak wyciągałam z szafki, e, z pojemników i tak dalej, to sobie tak patrzyłam i o, ja mam takie buty, już o nich totalnie zapomniałam, więc bierzemy się do roboty i sprzątamy. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i wspierajcie mnie twardo w czyszczeniu. Pierwsza para, <laughs> którą wygrzebałam, to są buty ym, takie marki Carino. Polska marka, y, mają te wędzidełka, które swego czasu były bardzo modne z przodu, aczkolwiek widziałam na torebkach Gucci dosłownie wczoraj na Instagramie, że te wędzidełka w dalszym ciągu y, promuje właśnie marka Gucci. To nie jest marka Gucci, <laughs> tylko Carino. Takie buciki i zastanawiałam się czasem, czy ich właśnie y, już się nie pozbyć, ale stwierdziłam, że raz, ja w nich trochę chodziłam y, i muszę je, widzę, przeflekować, bo troszkę sobie tutaj zdarłam podeszwę. Dwa, mam plan chodzić w nich na wiosnę, więc y, trzymajcie za mnie kciuki, żeby dotrzyma, żebym dotrzymała samej sobie słowa, więc one zostają. I mówiłam Wam właśnie o butach, o których zapomniałam. To są te takie pseudo-martensowe, jakieś z Sheina, e, zielone, lakierowane buty. I e, chciałam się ich pozbyć w sumie, ale stwierdziłam, że je zostawię. One są zagięte tutaj, one się szybko zagięły, bo ja je założyłam może dwa, trzy razy, więc jakość no tutaj jest taka, powiedziałabym, że kiepska. Myślę, że jeszcze je założę tam parę razy. Szkoda, ja nie lubię bardzo, wiecie, nie lubię takich rzeczy, które się nie zużywają do końca, bo na przykład wyrzucenie butów to jest jednak wyrzucenie dużej ilości czegoś, nie? Materii, może w ten sposób. Nie lubię tego, więc staram się zawsze dojeżdżać e, wszystko jak e, się da najbardziej. Także te buty, no dlatego właśnie nie idą out, wiecie, tak do kogoś ewentualnie, dlatego że są zagięte, więc jeszcze zostaną. I pozajmują mi miejsce oczywiście. Tutaj też mam buty <laughs> z Sheina, takie sneakery holograficzne. One też zostają. Miałam taką drugą parę przy ostatnim czyszczeniu szafy, któraś z Was tam ode mnie je odkupiła, bo były na mnie za duże po prostu. Na początku zamówiłam za duże i zostałam z takimi, będę w nich chodzić na pewno na wiosnę. Podobają mi się i Uwaga! Sneakery z Sheina są bardzo, bardzo wygodne, wbrew temu, że są dużo tańsze niż na przykład jakieś Adidas, Nike i tak dalej, i tak dalej. One są bardzo wygodne, więc nie mam im nic do zarzucenia, oprócz rzucenia nimi w tym momencie, tak odruchowo. Patrzymy dalej. Kolejna para, którą zawsze muszę mieć na wierzchu, to są moje Reeboki, powstałe we współpracy z Local Heroes, które już też trochę zajechałam. Widzicie zresztą tutaj, to jest taka strasznie miękka skóra i ona bardzo łatwo się wypchnęła, zagięła i tak dalej, ale też bardzo, bardzo je lubię, więc one zostają. No i te futra. <laughs> Tu mam buty, o których totalnie, totalnie zapomniałam i myślę, że one mogą e, iść out. To są w ogóle kozaki za kolano. Ja je założyłam z, też z dwa, trzy razy. To są szare, takie ze sztucznego zamszu, kozaki za kolano. Zaraz Wam powiem, jaki to jest rozmiar. One są od wewnątrz też zapinane. Tak, ja bym mogła wyautować, bo no nie założyłam ich w tym roku w ogóle i tak sobie leżą. Rozmiar trzydzieści siedem, ale to jest takie trzydzieści siedem, trzydzieści siedem i pół, bo ja mam taką stopę i one są na mnie dobre. Generalnie ja mam stopę dwadzieścia trzy i pół centymetra, więc wkładki najlepsze dla mnie to są tak do dwudziestu czterech centymetrów i takie też mam tutaj w większości buty, chyba że na przykład mam coś za dużego, bo zamówiłam z Sheina, czy gdzieś skądś dostałam i, i się okazało za duże, no to wtedy w dalszym <laughs> ciągu to mam. Kolejne buty to są moje Adidasy, na które strasznie polowałam i one mają szele, to są Superstary z takimi petrolowymi szelami. I powiem Wam tak, one od początku na mnie mm, były trochę za małe, a większy rozmiar był sporo za duży, znaczy za małe, takie ledwo, takie hmm, na granicach, powiedzmy. I ja wyciągnęłam z nich oryginalną grubszą wkładkę i włożyłam sobie taką, dosłownie taką, która ma milimetr, półtora milimetra skórzaną, specjalną, wkleiłam. I też w nich rzadko chodzę, jakoś kurczę, no podobały mi się, ale chyba muszę to przyznać y, sama przed sobą, że nie lubię ich za bardzo, po prostu. Jakoś tak nie lubię ich, <laughs> mimo że mają te szele. Więc ym, zastanawiam się, czy ich też nie wyautować. To jest adidasowy rozmiar trzydzieści siedem i jedna trzecia, z tego co kojarzę. Tak, trzydzieści siedem i jedna trzecia i oczywiście bzdury na metce, że wkładka to jest dwadzieścia trzy centymetry. Nie wiem jak, bo są większe po prostu. Ale chyba bym je wyautowała. Hmm. Nie wiem. Jakby co, to są do autu. Może tak. Następne moje buty, tych nigdy nie wyautuję, a też już są w stanie strasznym. Y, Reeboczki. Moje klasiki e, Pearlized, one się nazywają, bo są nudziakowe, beżowe, ale mają taki perłowy właśnie zielonkawy błysk. Bardzo je lubię, są strasznie wygodne, dużo, dużo, dużo. To są chyba najczęściej używane przeze mnie sneakery, więc one zdecydowanie zostają. I teraz jak się tak zastanawiam, to to chyba są najmniej wygodne melisy ze wszystkich <laughs> melis, z jakimi miałam do czynienia, ale też się ich nie pozbędę, bo je po prostu bardzo lubię. One świetnie wyglądają I e, mają tą wadę, że mają tutaj zamki z tyłu, więc po prostu tutaj coś tu jest nie tak i mnie drapią. Natomiast jak się naklei tam plasterek, to można hulać, więc one też zostaną. Pamiętam, jak one mi się podobały, jak je zamówiłam, ale nie byłam pewna, czy je zostawić. Jak Gracjan je zobaczył, mówi: zostaw, są ekstra. No i tak, tak, zostały i nigdzie się nie wybierają. Kolejne buty. O, to są botki, które chciałam wyautować ostatnio, ale w sumie nikt się nie odezwał odnośnie nich, więc w dalszym ciągu są do autu. E, no bo tak, jak się nikt nie odezwał, to stwierdziłam, a dobra, włożę je do szafy, na pewno je założę. No i oczywiście zostały w tej szafie standardowo, jak to u mnie. E, to jest rozmiar trzydzieści osiem, one są na zameczki i jak widzicie, to jest po prostu skóra węża, e, tylko że w czerwonym wydaniu. Takie klasyczne botki w klasycznym kształcie. Ym, myślę, że są spoko, ale jakoś już Wam to mówiłam, że ja mam z czerwonymi dodatkami i ogólnie z czerwienią tak, że mi się podoba i tak na pewno założę, a potem nie zakładam, bo jakoś nie jestem z tym kolorem zgrana totalnie. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Dobra, odkładam. O, i jeszcze jedne. Widzicie? Tylko że te mają takie sztybletowe tutaj gumy. To też są z Sheina i one też są właśnie z takiej wężowej jakby y, skóry. Założyłam je w sumie w tym roku z dwa razy może i myślę, że, znaczy tak, wyrzucać ich na pewno nie będę, nikomu ich nie będę odsprzedawać, bo yy, tak jak mówię, były noszone ostatnio pewnie dwa razy, ale wcześniej też były noszone w tamtym roku yy, i są fajne, lubię je. A w ogóle odnośnie tych botków z Shein, to one mają też fajnie wyprofilowane obcasy, na przykład te, one są wygodne, nie, tak jakby nie ustępują jakoś butom, które kupicie w sieciówkach. Właściwie to jest to samo, co obuwie w sieciówkach, a w sieciówkach, kurczę, zauważyłam, że buty w sieciówkach są drogie, tak jak w sklepach obuwniczych. To jest dla mnie jakiś taki kosmos. Może jakoś też przez lata się podniosła, ale no nie wiem, jakoś mnie to nie przekonuje. Kolejna para butów, która sobie żyje w moim <laughs> korytarzu, to są oczywiście moje kalosze Melisy. Szczerze mówiąc, pamiętacie film, jak robiłam, jak je otwierałam, bo to były moje buty po prostu wymarzone i potem strasznie długo ich nie nosiłam i teraz dopiero niedawno zrobiły się takie pogody, że nie jest za zimno, jest mokro, ciapciasto i tak dalej i one sprawdzają się y, idealnie. I rozmawiałam z kilkoma z Was odnośnie tego, jakie te buty są w środku, bo one tutaj w środku mają jakby jakieś szycie takie grube, coś takiego. I pamiętam, że w pierwszym momencie byłam przerażona, no nie pokażę Wam tego. A może pokażę? Nie, ale chyba nie sądzę. Byłam przerażona tym, że ym, mogą obetrzeć, ale o dziwo właśnie zakładam skarpetkę, chodzę w tych butach i w ogóle tego nie czuję, tak jakby zupełnie o tym zapominam. Więc są wygodne. A w ogóle ja te buty zamawiałam z europejskiej strony Melisy, a potem pamiętacie, że był taki bug na Zalando, mieli błąd, że nie przywalutowało im cen i zamiast na przykład one kosztowały zamiast stu dwudziestu siedmiu euro sto dwadzieścia siedem złotych i strasznie dużo osób je kupiło i od, potem oczywiście później wszyscy sprzedawali drożej, nie tylko te Melisy, ale różne, które tam były na Zalando. Wszyscy sprzedawali, wiecie, dwa, trzy razy drożej. Co jest dalej w mojej, w mojej obuwniczej szafie? Kaloszki Zaxi. I wiecie co, one miały iść do mojej cioci, ale w końcu nie poszły te kaloszki i sobie leżały. Um, one mają tutaj coś takiego. To jest niewidoczne, może w kamerze będzie to lepiej widać. Czekajcie, muszę siebie zasłonić, żeby chwyciło but. Gdzieś tutaj mają taką jakąś mikroryskę, a i widzę, że tutaj też od wewnątrz, ale to są jakieś dosłownie takie małe pierdołki. I je bym chciała wyautować, bo to jest rozmiar trzydzieści osiem, ale one ym, są większe, są dużo większe. Spokojnie jest to rozmiar trzydzieści dziewięć, yy, myślę trzydzieści osiem i pół, trzydzieści dziewięć na pewno, bo po prostu one zawsze były na mnie ogromniaste, także one jakby co idą też na aut. Mają taki fason po prostu sztybletowy, matowy, matowe tworzywo, takie jak przy Melisach, tylko że jest to marka Zaxi i Zaxi to nie jest podróbka Melisa, to jest po prostu tak jakby tańsza linia tego koncernu, który produkuje też Melisy. I tu mam buty, które założyłam aż dwa razy i one też są z Sheina, widzicie, holograficzne. I szczerze to tak sobie myślałam, że te bym mogła wyautować, nie wiem, może komuś się będą podobały, bo tak, one mi się podobają, ale tak, koniec podstawówki, początek liceum, pierwsze klasy liceum. Lubiłam chodzić w tego typu butach, a teraz myślałam, że wrócę może do tych moich korzeni, jakoś tak to poczuję, ale nie poczułam tego za bardzo. I myślę, że mogłabym je wyautować. To jest rozmiar, tutaj go nie znajdziemy pod spodem w ogóle. O, jak dziwnie, nie ma rozmiaru, ale będą pasować. A, tu jest trzydzieści osiem, no, takie trzydziestki ósemki, całe holograficzne z jakimiś tutaj e, kieszonkami z boku, coś w tym stylu. Także one mogą iść wstępnie mm, out, tak. I moje ukochane kowbojki, milion razy noszone z Answear. Słuchajcie, to są <laughs> tak fajne buty. O, krzywo je wzięłam, nie tak jak należy. Są tak fajne buty, zamszowe, skórzane i one były na jakiejś przecenie, pamiętam jakie zamówiłam. Są tak po prostu rewelacyjne. Widać chyba, że w nich dużo chodzę, bo nawet mają już starty y, obcas z tyłu. A czemu tylko jeden? Nie wiem, o co chodzi, ale w każdym razie bardzo je lubię, no i one zdecydowanie zostają. Wiem, że parę osób też jak Wam je pokazywałam i opowiadałam o nich, to sobie je właśnie y, też kupiło i ciekawa jestem, jak Wam się sprawdzają. Jak dotrzecie do tego filmu, do tego miejsca w tym filmie, to możecie napisać w komentarzach. Moje emu, krótkie emu, y, no one nie będą szły out, ale wiecie co, mam jeszcze tutaj Agi i one też nie będą szły out, ale ja mam więcej, więcej par emu i ja ich nawet nie wyciągnęłam tej zimy y, z szafy. No raz, że nie było takiej pogody, właśnie wyciągnęłam sobie tylko dwie pary, jedne emu i jedne Agi. Także jak będę sprzątać tutaj w tej szafie, to możliwe, że któreś um, emu, bo Agi mam tylko jedne, będą szły out, bo no leżą bez sensu, więc może to będzie dobry pomysł, ale te szare bardzo lubię. Są na mnie trochę ciasne, nie rozbiły mi się wbrew temu, co czytałam dawno temu na forach, że jak się pochodzi właśnie w emu, lepiej kupić ciaśniejsze, jak się w nich pochodzi, to one się rozbiją. Nic takiego mi się nie stało z nimi. W dalszym ciągu są takie właśnie na styk, ale i tak są ok. Kolejna para to są moje kalosze już historyczne w tym momencie marki Mel by Melissa, która nie istnieje, zastąpiona została właśnie Zaxi. Teraz Mel by Melissa jest tylko dla dzieci i to są kaloszki w takim bakłażanowym kolorze. Popatrzcie, jakie one mają tutaj skrzydła z tyłu brokatowe. Już kilka osób chciało je wydębić ode mnie, <laughs> ale nie, ja się ich nie mam zamiaru pozbywać, ja je strasznie lubię. Ale um, one się nazywały, kurczę, jak one się nazywały? Pojawi się może gdzieś tu nazwa, bo w tym momencie nie pamiętam. I ja widziałam takie czarne jeszcze w dalszym ciągu. Nie wiem, czy nie na Spartu czasem. To jest taki francuski sklep z polską stroną, tak jakby gdzieś je jeszcze widziałam, czy na Allegro można je kupić. Nie wiem, czy wszystkie rozmiary, ale są w czerni na przykład. One są bardzo wygodne, bardzo fajne. Ja miałam tutaj rozmiar, zaraz Wam powiem tak orientacyjnie, może żebyście wiedziały, ale niestety ja je już tak starłam, bo w nich dużo chodziłam, że starłam sobie, wiecie co, oznaczenie, ale widzę tutaj japońskie dwadzieścia trzy i jedna druga, czyli ym, to jest dwadzieścia trzy i jedna druga centymetra, tak jakby, bo japońska rozmiarówka to są milimetry, y, odpowiada w każdym razie centymetrom długości y, wkładki, więc na taką wkładkę przypuszczam, że to były chyba trzydziestki siódemki z tego co kojarzę, bo ja chyba je zamówiłam trzydzieści osiem, potem zwracałam i zamawiałam mniejsze, także zostają. I kowbojki bardzo podobne do tych z Answear, tylko że z Sheina, w których też bardzo mało chodziłam, ale już widzę, że troszkę się zagięły z przodu. Um, one też zostają. To są kozaki za kolano, popatrzcie, o takim kowbojkowym jakby przodzie. I one się Wam strasznie podobały. Ja pamiętam, że jak ja je pokazałam, bo w tamtym roku je zamówiłam, jak je pokazałam, to właśnie wielu osobom się podobały, a gdzieś tam już nie było y, rozmiarów tych butów i one też szybko ze strony Shein zniknęły. I ja w nich chodziłam, kurczę, a po nich śladu nie widać. Czyli widzicie, jest jakość i jest jakość. I teraz tak, nie założyłam ich, albo je raz założyłam w tym roku, w tamtym roku w nich więcej chodziłam. I teraz się zastanawiam, czy ja mam je zostawić, czy mam ym, je dać na out. Co to jest w ogóle napisane? Hui Mei Si Hen Shoes. Jakaś marka chińska. Rozmiar y, trzydzieści osiem. Chyba je zostawię. Chyba je jeszcze zostawię, kurczę.
One są fajne, zostają. Nie jest tak źle, myślę, że się w miarę szybko wyrobimy. Tu są kalosze znowu Melisy, które też ze mną zostaje. To nie pamiętam, jak ten model się nazywa, ale on powstał we współpracy z projektantem Jasonem W. I też nie należą do najwygodniejszych, ale wiecie, ja też nie mam tak, czasem mi się zdarza, nie mówię, że nie. Nie mam tak, że cały dzień przemierzam ulice miasta, chodzę gdzieś i tak dalej. Wożę się raczej samochodem. No ostatnio się trochę bujałam po mieście i buty, które zazwyczaj są dla mnie wygodne, okazały się po całym dniu, wielu godzinach chodzenia już mniej wygodne, ale to chyba zupełnie naturalne, więc jak coś jest nieidealnie wygodne, to aż tak mnie to może nie rusza. No i oczywiście te kalosze zostają. I teraz te buty. I tak, one zostają na pewno. To są często właśnie jak mierzę jakieś sukienki teraz jesienne, ym, boże jesienne, no zimowe czy wiosenne, ale jeszcze w takim stylu, że mogą być do kozaków, to właśnie zakładam te albo zaraz Wam pokażę, albo te, bo to jest to samo. To są wagabondy i one się nazywają, o, ktoś mi na nich stanął, fajnie. I one się nazywają Alice, ten model. One są teraz na wyprzedażach, możecie je kupić. Jest jeszcze wersja czarna, ale niestety nie zamszowa, tylko z takiej licowej skóry, więc pewnie się będą zaginać dużo łatwiej. Natomiast to są mega wygodne buty. Jedyne, co w nich jest niewygodne, to ich wkładanie, bo jak macie wysokie podbicie, to mogą <laughs> po prostu nie wejść na stopę. Ja mam jedną stopę większą, więc zawsze mam z lewą stopą problem, żeby je wcisnąć, bo one są rzeczywiście takie mm, na wcisk. Jest jeszcze wersja zamszowa, ale jest, ma krótszą cholewkę i to jest jeszcze z kilku sezonów wcześniej. Też możecie ją kupić, ale te dużo ładniej wyglądają, bo tamte zamówiłam, ale oddałam. A te właśnie wsuwane. I tamta wersja ma e, zamki od wewnątrz też do rozpinania, a ta wersja tegoroczna e, jest świetna i one oczywiście zostają ze mną. Bardzo lubię te buty, bardzo mi się podobają, e, jak wyglądają i mi się, i nie mi się. Idziemy dalej. Moje answerowe kowbojki ze sztucznej skóry, mega wygodne. I to są buty, które, słuchajcie, stoją na samym wierzchu i najczęściej je zakładam, czy to do dresu, czy to do jeansów i tak dalej, i tak dalej, bo one są tak niesamowicie szybkie i wygodne do zakładania. Wiecie, łapiecie tylko za te dwa dzędzelki, wkładacie nogę i heja, i buty założone. Strasznie je lubię, są mega, mega wygodne, dla mnie bomba i zostają. Melisy, botki Melisy, które dostałam od Gracjana, ym, właśnie, czekajcie, z jakiej okazji? Na święta? No nie wiem, w każdym razie dostałam je od Gracjana, pierwszy raz dostałam od niego buty. E, takie czarne, one wyglądają trochę jakby były z lakierowanej skóry, ale to jest Melfix, takie kaloszkowe botki. E, trochę są na mnie za duże, muszę do nich grubszą skarpetę zakładać, ale też no zdecydowanie zostają. To są buty, które bardzo mi się podobały, Sheinowe, i nigdy ich nie założyłam. Nawet Gracjan mi mówi, no załóż je w końcu, załóż je tak jakby, bo one są fajne. I znowu nie jestem do końca jakoś chętna ich założyć. One mają zipy z przodu, to są takie, widzicie, wysokie, masywne Workerowe na dole, powiedziałabym, buty z zipem. I chyba mogłabym je wstępnie wyautować. Tak jak mówię, założyłam je tylko do mierzenia. Jaki one mają rozmiar? Tutaj się znowu tego nie dowiemy, ale pewnie jest w środku. Ale no przypuszczam, że jest to trzydzieści osiem. Tak, to jest rozmiar trzydzieści osiem i to jest sztuczna skóra. Pamiętam, że jak je mierzyłam, to mm, one były przylegające na łydce, natomiast widziałam, że na modelce są trochę luźniejsze i jakoś to mnie tak, że może wyglądam w nich trochę jak taki baleron <laughs> ściśnięty za bardzo. Więc wstępnie myślę, że mogłyby iść e, out. Moje Agusie, Agi, Agi, e, no trochę są, widzicie. Ostatnio któraś z Was pisała do mnie maila, co robić, bo się e, emu zaginają, czy tam Agi. No, co robić? Można ewentualnie je wypychać, jeżeli się w nich nie chodzi, czy wkładać tutaj jakieś prawidła, ale chcąc nie chcąc to jest tak miękkie, że to i tak e, będzie się e, zaginało i one się będą odkształcać trochę. No jeżeli komuś to przeszkadza, no to może to nie, nie taki but, jaki powinien być dla danej osoby. Dla mnie to są takie człapy, ja tutaj nie przykładam jakiejś gigantycznej wagi, żeby one wyglądały elegancko, ani nic z tych rzeczy, więc dla mnie są ok, oczywiście zostają, są bardzo, bardzo wygodne. Jest ciężko i nie posprzątałam tego wcale dużo, ale plusem jest to, że je ułożę od <laughs> nowa. Dobra, słuchajcie, botki z Sheina, Jezus, jeszcze z metką pod spodem. Założyłam je też z dwa, trzy razy. E, nie wiem, one mi się podobają. Takie kowbojeczki, krótkie, zostają. A to są buty, którymi można e, zabijać, bo one <laughs> mają te metalowe obcasy. To są United Nude. Chyba w ostatnim haulu zakupowym Wam e, je pokazywałam i o dziwo chodzę w nich w część, w część, w częściej. Częściej niż w wielu innych bardziej zachowawczych butach. Strasznie je lubię, są też troszkę może na mnie luźne i znowu muszę mieć grubszą skarpetkę, ale to były takie moje buty, e, marzenie, jeżeli chodzi o tą markę, żeby mieć e, jakieś buty z tej marki, więc e, są tak. I przed chwilą mi jeden spadł i zdążyłam, bo mam niesamowicie, niesamowity refleks odsunąć nogę, bo pewnie bym skończyła, kurczę, w szpitalu, <laughs> jakby mi ten spadła ta bryła tutaj metalowa, także one zostają. I to są buty, które są świetne i chyba będę je autować. To są Loft, Loft trzydzieści siedem, L trzydzieści siedem właściwie oni się przerobili. Polska marka, to są botki, takie botki. Workerki, nazwijmy je tak, właśnie skórzane, ale z motywem skóry ym, jakiegoś węża, tak, wężowej. Jaki ja mam rozmiar tutaj? trzydzieści siedem, ale to jest dosyć duża rozmiarówka, więc to jest takie trzydzieści siedem na trzydzieści osiem powiedziałabym. I one są wiązane y, na wstążki. Założyłam je kilka razy, ale jakoś nigdy nie były to takie buty, wiecie, do których bym się tak jakoś przekonała, że tak jak te na przykład, co Wam pokazywałam, kowbojki z Answear, że stoją, robię siup i idę, nie? Jakoś tak nigdy nie, nie mogłam się z nimi dogadać idealnie, także one mogłyby iść e, out. Loft L trzydzieści siedem to jest fajna marka, marka polska, oni mają te buty dosyć drogo i to jest ból, bo często właśnie widzę na różnych stronach i te ceny są takie dosyć high, high, także, ale myślę, że tych mogłabym się mimo wszystko jednak pozbyć, bo po prostu szkoda mi ich, żeby one leżały i może je założę w tym roku, może je założę za jakiś czas, ale szkoda, bo po prostu są bardzo, bardzo fajne. Tutaj widzicie, ta cholewka jest jeszcze taka mięciuteńka, są z przyjemnej skóry i tak, zdecydowanie wolałabym, żeby ktoś je po prostu nosił, niż żeby leżały u mnie. Moje wagabondy Olivia, które już mają noski trochę zdrapane, muszę je przypastować i ogarnąć, ale jedne z właśnie wygodniejszych butów. Ale właśnie, jak chodziłam w nich cały dzień z koleżanką, byłam się spotkać i tak dalej, to jak wróciłam do domu, to jednak stwierdziłam, że wszystko fajnie, ale co innego jest ponosić buty przez jakiś czas, a co innego latać cały dzień. I miałam zmęczone nogi, przyznaję się, bez bicia, ale one i tak zostają. No, to są moje takie, wiecie, ulubione botki w sumie. Timberlandy, które też niedawno Wam pokazywałam, e, też są bardzo wygodne, w ogóle super wygodne, ale popatrzcie. Wcale nie zakładałam ich tak dużo razy, a ta skóra jest taka gruba i sztywna i się już zdążyła trochę pozaginać. O Jezus, i je nieźle widzę, pobrudziłam nawet. Z każdej strony, czy tylko z jednej jakoś tak machnęłam? Może o samochód zaczepiłam na przykład. Dobra, będę musiała je doczyścić. Bardzo, bardzo wygodne są Timberlandki. Te buty miałam też w szafce. Nie wiem, dlaczego ja je zostawiłam, z jakim zamysłem, bo resztę generalnie na taką porę roku, powiedzmy wiosenną, pochowałam, a te zostały. I to są Melisy. Pamiętam, że ja je kupiłam i strasznie byłam na nie napalona i pochodziłam w nich tak miesiąc, półtora, a potem tak coraz rzadziej, coraz rzadziej. To jest Melisa i Mini Ma-, Minnie Mouse, tak. Bo widzicie, one mają tutaj melflexowe y, uszka myszki Miki, a właściwie no myszki Mini i zastanawiam się, czy ich nie wyautować. Ja je mam w rozmiarze trzydzieści siedem. Mam też takie różowe, ale chyba, kurczę, tych bym się mogła pozbyć. Bo tak jakby szkoda znowu, to są, to jest znowu taka para, której mi szkoda, żeby leżała. Może, nie wiem, któraś z Was jest wielką fanką myszki Miki, Mini i nie wiem, chciała te buty dopaść, a ich nie dopadła w sklepie. Mogę je dać wstępnie out, ale co z tego wyjdzie, to wiecie, jak to jest ze mną. Zobaczymy. A to są jeszcze Sheinowe botki, znowu takie same sztybletowe, tylko że białe i te mam w rozmiarze trzydzieści osiem też. Pamiętam, że w tamtym roku je zamawiałam i nie, ja je raz założyłam. I też generalnie założyłam je, odłożyłam i nie ma wielkiego love. Także jeżeli ktoś by szukał, no to myślę, że mogą iść u mnie out. U mnie jest tak, że te buty, które mają największe szanse zaistnieć na moich stopach, właśnie leżą sobie w korytarzu.
I to są buty, których znowu nigdy nie założyłam. Zresztą to było chyba to samo zamówienie, co te takie z tym zipem, zamkiem długim z przodu. I też mi się podobały, jak je mierzyłam, po czym właśnie nigdy ich nie założyłam. Czy to są kozaki za kolano, czy to są kozaki... To są kozaki... Czekajcie, zaraz wam powiem. To są kozaki takie w kolano, coś takiego ze sztucznego zamszu, a z tyłu mają taki jakby panel jeszcze z takiego grubego materiału, który mi się kojarzy z jakąś taką odzieżą <laughs> górską, coś w tym stylu, ale wyglądało to całkiem spoko i też właśnie ich nigdy, kurczę, nie założyłam. Widzicie, jeszcze mają ten tutaj meteczkę pod spodem. To jest ro... Boże. Rozmiar dostałam od nich za to, że ich nie założyłam. Rozmiar trzydzieści osiem, one mogą wstępnie iść out i zostały mi dwie pary butów. Jedna jest na pewno out, a druga na pewno nie jest out. To którą najpierw? Może tą out. Pokazywałam Wam te buty już ostatnim razem i też właśnie mówiłam, że mogą iść out, ale jakoś nikt ich nie chciał. Nie wiem, czy są tak strasznie brzydkie, czy nie, bo one mi się generalnie <laughs> podobają i są bardzo wygodne, ale nie chcę też mieć za dużo tych sneakerów. To są sneakery z Shein, takie panterkowe. One są mega lekkie, słuchajcie. One są po prostu jak piórko. Ja je mam w rozmiarze trzydzieści siedem i założyłam je chyba raz albo dwa razy. W ogóle widać, jakbym ich w ogóle nie zakładała. O, oprócz podeszwy, która jest trochę brudna. Ale tak, te buty y, idą jeszcze raz out, jeżeli któraś z Was będzie je chciała oczywiście. A jak nie, no to zostaną i może ja się do nich przekonam. I teraz przechodzimy do ostatnich butów, których jeszcze nigdy, nigdzie nie widziałyście. Taki smaczek na koniec, słuchajcie. Co prawda tanie buty. To jest marka Even and Odd. Ona jest dostępna na Zalando. Ja je kupiłam akurat na Zalando Lounge za sto złotych bodajże. No oni tam mają dużo taniej. Ale popatrzcie na te buty, botki. One są holo, takie ciemne właśnie jakieś i holo. I mimo że nie są to najwygodniejsze buty na świecie, ale do mojego krótkiego chodzenia nadają się idealnie, to po prostu je kocham i chciałam Wam je <laughs> pokazać. Dobra dziewczyny, to by było, i chłopaki, jeżeli oczywiście jakieś tu są, to by było na tyle, yy, tak jak... O! Czemu te buty mnie tak biją? Może jest im za ciasno, może krzyczą, nie wiem, uwolnij nas więcej albo coś w tym stylu. Dobra, nieważne, słuchajcie, wiecie, co możecie robić, jeżeli coś Wam się spodobało. Często jest też tak, że coś Wam się podoba, czego ja mówię, że nie wyautuję, ale jeżeli coś takiego wśród moich rzeczy znajdziecie i pałacie wielką miłością, a ja nie aż taką, to może się <laughs> dam przekonać, co często się zdarza Myślę, że te osoby, które oglądają te filmy, wiedzą, że tutaj często tak jakby coś nie, nie, zostanie, zostanie, ale chyba zostanie i potem w końcu pięć osób do mnie pisze o tą rzecz, która miała zostać, no i w końcu się zgadzam tej pierwszej osobie, jak wszyscy tak kochają. Ale dobra, nieważne. Widzimy się w kolejnym filmie. Ym, tak, widzimy się w kolejnym filmie. Ale to była tylko część sprzątania mojej szafy. Zdajecie sobie z tego sprawę, to był tylko korytarz. Jeszcze jest dużo, dużo więcej butów, także za niedługo pewnie pojawi się kolejne czyszczenie obuwnicze, bo jak robiłam ostatnio czyszczenie, to dużo zostawiłam butów, nad którymi tak się zastanawiałam i teraz mi się trochę wyklarowało, więc myślę, że tak, za czas jakiś będzie kolejne czyszczenie. Pewnie niedługo, jak już się rozkręcam z tym sprzątaniem butów, to why not? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!